Witajcie serdecznie. Ja dzisiaj przychodzę do Was z taką bardzo krótką inspiracją, a mianowicie ja zostałam zainspirowana właśnie w czasie konsultacji, żeby podzielić się z Wami taką oto informacją. Załóżmy, że wyobraźcie sobie taką sytuację, że otrzymujecie steryd, dlatego że macie na przykład objawy astmatyczne. Ja chciałam zachęcić Was do zadawania pytań dlaczego. Jeżeli otrzymujecie jakiś lek, jakieś zalecenie, żeby drążyć temat i pytać dlaczego. Dlaczego został mi przepisany taki lek? Dlatego, że masz astmę. A dlaczego mam astmę? I no właśnie, tutaj trzeba czekać na te odpowiedzi. Powiedzmy, jeżeli uzyskacie odpowiedź, że Twój układ odpornościowy nie działa najlepiej, dalej bym pytała, dlaczego nie działa najlepiej? Nie działa najlepiej, bo jak wiecie, 70-80% układu odpornościowego zmieści się w jelitach, więc jak gdyby tutaj sugeruje, nasuwa nam się odpowiedź, że być może trzeba znaleźć przyczynę, czyli wesprzeć układ odpornościowy, czyli wesprzeć układ pokarmowy i wtedy mamy odpowiedź między innymi dlatego, dlaczego masz astmę. Oczywiście sytuacja jest uproszczona, ale chciałam zachęcić do zadawania pytań dlaczego. Jeżeli masz jakieś pytania odnośnie, czy macie pytania, to zapraszam do dyskusji. Życzę miłego dnia.